Cześć, witajcie, z tej strony Fifi Lego Fan, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Ninjago numeru dziewiątego, numeru ósmego na rok dwa tysiące dwudziesty. Zapraszam! Więc tak, jak już sam wspomniałem, jest to numer ósmy na rok dwa tysiące dwudziesty, czyli ten sierpniowy. No, jak zawsze magazyny kosztowały dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, niestety zdrożały teraz do ceny czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no niestety zdrożały, no nic na to nie poradzimy. Dostajemy w tym magazynie jako prezent figurkę białego ninja Zane'a, mistrza lodów, w stroju z sezonu jedenastego, Sekrety zakazanego Spinjitzu. No niestety, ale no jest taki błądzik, nasz Zane ma żółtą twarz, a w zestawach ma srebrną, więc trochę słabo. Jeszcze saszetkę z kartami LEGO Ninjago Trading Card Game seria piąta, następny poziom. Jest ucieczka z labiryntu bohaterów, dwanaście stron komiksu i jeszcze limitowana karta LEGO Ninjago Trading Card Game seria piąta, następny poziom, limitowana karta numer czternaście. Jak sami wiemy, jeszcze poprzedni magazyn był z sezonu dwunastego, czyli Wspaniałe Imperium, a ten magazyn jest, nawiązuje już do sezonu trzynastego, czyli Mistrz Góry, sezonu, którego jeszcze nie ma w Polsce, za granicą oczywiście już jest, no nie? E, dobra, więc w każdym razie przejdźmy sobie do środka magazynu. Mamy lochy Shintaro. Mamy opis tych lochów Shintaro z trzynastego sezonu LEGO Ninjago Mistrz Góry. Jest także spis treści i mamy tutaj pokazane dwa czadowe plakaty, które dostajemy w tym magazynie. Możecie się im teraz przyjrzeć, no bo na okładce ich nie było. Więc w każdym razie spoko, możemy iść chyba dalej. Mamy fakty, prawdziwa, niepotwornie nowa przygoda i mamy właśnie wprowadzenie do sezonu trzynastego, czyli Mistrz Góry, które powinno być już w poprzednim magazynie, ale to mniejsza z tym. Mamy opis mansów, geklesów, jest też opis szkieletowego czarownika. Patrzcie, nawet są ninja w tych nowych strojach, te nowe stroje mi się podobają. A jak niektórzy nie wiedzą, czemu niektórzy mają srebrne zbroje, a niektórzy złote, Jay, Lloyd i Nia mają srebrne zbroje, ponieważ oni zostali porwani przez Mansów, a Kai i Zane mają złote, ponieważ byli po, ten, porwani przez Geklesów, a Cole ma złotą, jeszcze nie wiem czemu, bo po prostu nie oglądałem jeszcze całego trzynastego sezonu za granicą, no nie? Dobra, idziemy dalej. Mamy zabawkę Zane, informacja o naszym Zane'ie, jak go złożyć. Moim zdaniem całkowicie spoko. Dalej jest misja, poszukiwanie zbroi, to jest taki chyba jakby labirynt. Dobra, jest także reklama magazynu LEGO Ninjago, wydanie specjalne, trzecie w tym roku. Ten magazyn będzie na moim kanale, tylko jeszcze nie wiem kiedy, bo nie udało mi się go jeszcze zdobyć. I tak, jest komiks. Rozpo-, rozpoznanie walką. Okej, czyli po prostu jest komiks już nawiązujący do trzynastego sezonu. Są ci ludzie z Shintaro, którzy latają.
Stanowa perła przeznaczenia, te nietoperze. W tym komiksie jest misja, elementy z błędów, czyli znajdź różnicę. No, chyba każdy wie, o co chodzi. I przerwa, dwustronny plakat. Właśnie sobie go teraz może wyrwiemy bez cięcia. I tak, z pierwszej strony jest to Nia. No te tradycyjne plakaty, które ciągle były. Jest ktoś z dwunastego sezonu, dziesiąty i Awatar. I tak, mamy Nię z sezonu dwunastego Wspaniałe Imperium, czyli w tym cyfrowym stroju. Nię w stroju Legacy z sezonu dziesiątego Inwazja Oni oraz Awatara Nii. Całkiem spoko plakacik. Ostatnio chyba był Cole w, właśnie w takim y, formacie. I z drugiej strony jest Ninja Go i mamy Cola y, z dwoma mieczami przeznaczenia z trzynastego sezonu Mistrz Góry. Ten plakat bardzo mi się podoba. Teraz wracając do magazynu. W tym miejscu był plakat i mamy reklamę Oglądaj na kanale Cartoon Network. Mamy tak, D C Super Hero Girls, obóz na wyspie Młodzi Tytani, Akcja Jabłko i Szczypior. Nic interesującego nie ma. Jest tu druga część komiksu. Komiks się tu ciągnie przez parę stron. Jest kolejna misja, poprowadź misję ratunkową. To jest już chyba kolejny labirynt, bo jeden już w tym magazynie był. Jest gra Kto wygra jaskiniowy bieg, tarcza traf w cel, po prostu taka normalna gra magazynowa. Z tyłu tutaj oczywiście jest poczta ninja, osoby, które wygrały w konkursie. Kogo mamy? Mamy Annę, mamy Piotra, mamy Oliwię, mamy Rafała, Aleksandra oraz Wiktora. No całkiem spoko pracę. A także konkurs, podniebny pojedynek. Trzeba oczywiście zrobić pracę, kupić magazyn, wypełnić kupon konkursowy. A do wygrania jest aż, moi drodzy, siedem zestawów. Jest jedna sztuka burzowego myśliwca Jaya z sezonu dziesiątego Inwazja Oni, cztery sztuki Potęga Spinjitzu Zane'a oraz dwie sztuki Podróży Lloyda. Te dwa zestawy są z sezonu jedenastego Sekrety Zakazanego Spinjitzu, ten z sezonu dziesiątego Inwazja Oni. Idziemy dalej. Mans przyturlają się ósmego września i właśnie ósmego września dostaniemy kolejny magazyn LEGO Ninjago, oczywiście ze sezonu trzynastego, czyli Mistrz Góry. I dostaniemy w nim figurkę cyfrowego Lloyda, czyli tego Lloyda z sezonu dwunastego Wspaniałe Imperium. No niestety ten Lloyd nie ma naramienników, więc to jest no troszeczkę słabo z tej strony, bo jakby miał naramienniki, to by było wszystko super, ale nie ma, no to troszeczkę słabo. Taki ciekawy pad. Będzie jeszcze złota limitowana karta. I tak, mamy jeszcze więcej akcji LEGO. Mamy magazyn LEGO D C Batman numer czwarty, LEGO City numer ósmy od dzisiaj w sprzedaży oraz LEGO Hidden Side numer piąty. I jeszcze jest nowość już w sprzedaży, te karty LEGO Ninjago z następnego poziomu. I mamy jeszcze reklamę magazynu LEGO Marvel Avengers numeru pierwszego na rok dwa tysiące dwudziesty, ponieważ jak sami wiecie, nigdy w życiu nie było żadnych magazynów z LEGO Marvel Avengers, w ogóle to LEGO Marvel Avengers, ani LEGO Marvel Super Heroes, czy tam Spider-Man. I właśnie powstał właśnie ten magazyn LEGO Marvel Avengers i pierwszy numer już dwudziestego sierpnia, więc jak ktoś jest zainteresowany Marvelem, to może kupić. Ja się nie znam na Marvelu, ale może, może kupię. Bo tutaj jeszcze jest LEGO Marvel Spider-Man, tak w ogóle. Dobra, z tyłu jest reklama LEGO Ninjago Trading Card Game seria piąta, następny poziom, więc moim zdaniem całkiem spoko. A teraz ja idę otworzyć saszetkę z kartami. Dobra, więc tak, zanim, zanim jeszcze pokażę karty, które trafiłem w saszetce, to tak się prezentuje ta złota limitowana karta, którą dostajemy w tym magazynie. Jest to cyfrowy duet Ninja, Nia i Kai, edycja limitowana. No całkiem taka spoko złota karta, więc unikat. A teraz przejdźmy do kart, które trafiły mi się w saszetce, czyli wyższy poziom Jay i Kai. Taki całkiem spoko karta, to jest chyba ta srebrna, taka silniejsza. Kolejną kartą był wyluzowany Scott. No, ta karta mi się bardzo podoba. Jeszcze jest yy, mocarny, śnieżny mistrz miecza. Aha. Mistrz miecza. Okej. Dobra, nieważne. Yy, I kolejna karta to pojazd wybuch Spinjitzu Kaja. No, czyli Spinjitzu Burst sezon trzynasty. Wiadomo. I karta zasadzki zamulony. Oczywiście żadnych powtórek, no bo to była moja pierwsza saszetka z następnym poziomem. Kupię sobie album, no to sobie je tam powkładam, a teraz zbuduję figurkę. Tak się właśnie prezentuje ta sama figurka Zane'a. Jak sami widzicie, tors bardzo ciekawy. Z tyłu ma katanę oraz naramiennik. U góry jest taki lodowy znaczek. Oczywiście ma tą swoją broń. Yy, może przyjrzyjmy się broni, ale na początku pokażę Wam, jak wygląda Zane w drugiej twarzy. A tak prezentuje się nasz Zane w drugiej twarzy. Co do twarzyczek, oczywiście pierwsza jest taka uśmiechnięta, czyli tak tradycyjnie zawsze jedna jest yy, uśmiechnięta. Yy, z drugiej strony natomiast jest ta taka bardziej zła. Oczywiście z tyłu figurki tradycyjnie jest katana, więc tak całkiem spoko. A teraz przyjrzyjmy się samym tym broniom do kopania. Tak one się tu prezentują. Z tyłu mają shurikena, taki niebieski element i coś takiego do wiercenia. Bardzo mi się te dwie bronie podobają.
Powiem Wam tyle, warto zakupić ten magazyn. Mianowicie dostajemy tutaj saszetkę z kartami, więc całkiem spoko, tak za darmo, no nie? I jeszcze złota limitowana karta, która jest tylko i wyłącznie w tym magazynie. Czy nie wiem, czy tylko i wyłącznie. I jeszcze jest kozacki plakat z kolem, w sumie z nią też jest całkiem spoko. Sam magazyn, a także figurkę Zane'a z jedenastego sezonu, no niestety z żółtą twarzą, ale to tam mniejsza z tym, z fajnymi broniami, dlatego moim zdaniem bardzo, ale to bardzo warto kupić ten magazyn. Pamiętajcie, że jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał, bo brakuje nam trzech subskrypcji do siedemdziesięciu. No i to, no i co, zapraszam też Was na mój drugi kanał, czyli Fifi Lego Fan dwa, jest w karcie. No to co, ja już się z Wami żegnam, to tyle, cześć!